One takie są.
Piłem właśnie soczek. Mega słodki. Uwielbiam mango. I idę. Właśnie mamy 10 minut do wyjścia na tą atrakcję, więc też wam od razu pokażę, jak to wygląda, jaka cena i co wchodzi w pakiet, bo to jest jedna z top atrakcji tutaj, uważam. Także do zobaczenia za chwilę. Płyniemy na wycieczkę za $60. Jest to pływanie z rekinami. Idziemy właśnie ze sprzętem. Już dostaliśmy płetwy i maski. Tylko trochę dzisiaj pochmurnie i od 14 ma padać. I powiedzieli, że jak będzie wiatr, to nie będzie ujęć z drona. A na tym głównie mi zależy, żeby z tych rekinów jednak mieć nagrania z drona, więc oby tylko nie wiało. Później już może padać, ale żeby do tego momentu, jak będziemy na rekinach, nie padało, nie wiało, żeby można było te ujęcia z drona zrobić, bo to tak kozacko wygląda. Dopłynęliśmy na wyspę Fulidhoo. Tak wygląda tutaj przystań. Płaszczki tam normalnie przy plaży pływają, ludzie je dotykają, zobaczcie. Nie wiem z kamery, czy będzie widać. Dobra, idziemy za nim zwiedzać, penetrować wyspę.
Also, I thought it would be a local island. The name will be Fulidhoo. It is a local island, so you have been on Kaafu Maafushi before, and you have been new here. So you can compare about Maafushi and here. So it would be easy to get something on here because Maafushi is more concrete than this and more happening than this. But the same thing, tourism industry, local tourism industry is on here. So the population is very less. And we have so like 1, 2, 3, 4, 5, 6 hotels, and they used to build the tourism on here. That is how the island is. The population is less, so more or less people live here and it would be more calm. So it is the best place for a relaxation vacation.
Nie zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym, gdzie są delfiny, bo jest za duży wiatr, za duże fale i nie było delfinów, więc popłynęliśmy od razu na wyspę. A później płyniemy na rekiny. Będziemy nurkować z rekinami, będziemy pływać z rekinami i jeszcze zostaną płaszczki. A szkoda, że jest pochmurne niebo i wieje dzisiaj. Jakby było słońce, to by było pięknie, istny raj. Ta wyspa to jest 1/4 gdzieś Maafushi tak naprawdę. Dwie uliczki wzdłuż, dwie uliczki wszerz. Kilka domów, które się buduje, kilka, które się remontuje. Coś nowego powstaje i tyle. Jeden, dwa sklepy. No ale to taka wyspa lokalna, tutaj po prostu ludzie mieszkają. I jedynie ktoś przychodzi. O, zobacz, szkoła to jest.
Zmiana planów, będziemy tutaj jedli, powinniśmy zjeść dalej. I trochę plan pozmieniali też przez pogodę, bo jest wietrznie, jest pochmurnie. Więc mam nadzieję, że to wyjście i popływanie z rekinami wyjdzie. Czyli będziemy teraz jedli.
Najpierw rekiny.
Mieliśmy właśnie płynąć na wysepkę zjeść, później na rekiny i na tą wysepkę już nie wspomniał, więc nie wiem, czy w ogóle tam będziemy.
Tam będziemy, powiedział później.
Tam będziemy. Ale właśnie tam miały być nagrania też z drona, bo jeżeli ktoś nie ma, to oni też robią dodatkowo płatne za $30 z rekinami nagranie z drona i tak samo nagranie z drona z tamtej wyspy. Jeżeli będziemy i uda się to wszystko zrobić, to też pokażę, wstawię tutaj, jak to wygląda. Idziemy po jedzenie, bo nas wołał. To racje żywnościowe wojskowe. Dostaliśmy jedzenie. Zaraz pokażę, jak wygląda. Makaronik, kurczak i kilka kiełbasek. Zjemy sobie. Patrzcie, pomimo chmur i braku słońca, jaka jest piękna woda. Spójrzcie na te chmury. Mamy zaraz płynąć na rekiny, ale nie wiem, czy w tym deszczu, bo to nie wiem, czy burza, czy deszcz idzie, na pewno deszcz. Będziemy te rekiny robić, nurkowanie. Bo to trochę chyba bez sensu jakby padało. Ani dronem nie polatają, ani nic. Nie wiem, czy przełożą, jak to by miało wyglądać. Myślisz Malediwy, popływam z rekinami i tak wyglądają. Piękna pogoda, a nurkowanie z rekinami. Deszcz, fale, sztorm. Ale nurkujemy, nurkujemy, patrzymy, szukamy. Fale wielkie. Ale rekiny są, pływają.
Pływają, jest, zobaczcie, tu jest! Widzicie go czy nie? Tak.
One takie są.
Za dużo.
Chcesz Kamila Bojkę?
Właśnie wróciliśmy z wycieczki i szczerze powiedziawszy, muszę przyznać, że jestem trochę zawiedziony, bo nie przez to, że coś było źle z ich strony, tak naprawdę starali się jak mogli, ale po prostu chodzi o pogodę. Mówiąc szczerze, cały czas od początku padało, wiało, było bardzo, bardzo, bardzo słaba pogoda i przez to praktycznie nie zdążyliśmy zrobić absolutnie nic. Mieliśmy być na punkcie widokowym, jeżeli chodzi o delfiny, pływać z delfinami. Nie było delfinów przez pogodę. Później mieliśmy pływać z rekinami, to lało, bujało łódką. Po 40 minutach godziny praktycznie walki z tą wodą zaparkowali, zacumowali łódkę i schodziliśmy do wody. I sami słyszycie pewnie, jak wieje. Po tym wszystkim to tak naprawdę ja nawet zapomniałem, że pływam z rekinami, bo aż tylko czekałem, aż wyjdę z tej wody, bo tak mną miotało w tej wodzie, że praktycznie nie mogłem się na niczym skupić i faktycznie pływały rekiny wokół mnie, ale z tego wszystkiego nawet zapomniałem o tych rekinach. Fajne, ładnie, naprawdę, jak takie duże sumy, nie czuję się tego strachu, ale zdjęcia, nagrania z drona, cokolwiek, tak jak pokażę, jak to powinno wyglądać tutaj, absolutnie nic z tego nie mam. Po prostu pogoda nam to nie pozwoliła. Mieliśmy być na jeszcze kilku innych rzeczach i też musieliśmy niestety opuścić. Także mówiąc szczerze, nie chcę tak narzekać, ale najgorzej wydane $60 na atrakcję, a powinno być najlepiej, bo to jest jeden z top punktów widokowych na świecie. Więc trochę mi szkoda, czuję po prostu takie niewykorzystany potencjał. Przez chwilę też myśleliśmy, że oni zawrócą to, że powiedzą w pół wycieczki, bo mieliśmy bliżej do portu niż dalej do kolejnych atrakcji, że nie wiem, dokończymy jutro, jak będzie ładniejsza pogoda czy coś. Ale nie, lecieli dalej, także nie wiem czemu. Także nie chcę ich negować, bo ekipa była fajna, było w porządku, naprawdę całokształt wycieczki fajny i warto, na pewno polecam każdemu, jak tutaj będzie, pójść na to, bo cena jest warta, to jest $60, a $90 z dronem, z nagraniami z drona. Tylko pogoda nam popsuła i nie mogliśmy z tego skorzystać w pełni, tak jakbyśmy chcieli, więc na pewno to nie jest tak, że zniechęcam, wręcz przeciwnie, zachęcam, bo to jest turbo rzecz na to pójść, ale po prostu pogoda musi być. Bez pogody słabo, słabo i naprawdę szkoda mi było dnia, jeżeli bym wiedział, że taka pogoda będzie. No ale co zrobić? Jesteśmy już spakowani, bo musimy przerzucić rzeczy z jednego pokoju na drugi, bo źle trochę zarezerwowałem nocleg. Ale mamy też zabukowaną w międzyczasie wycieczkę na pół dnia. Ona tak wygląda, nie wiem, czy będzie widać. To jest półdniowa wycieczka na Banana Reef, czyli tam, gdzie są płaszczki. Później też jest miejsce, gdzie pływają żółwie. Fajnie, dają maski, dają płetwy, więc będzie można do nich wskoczyć i popływać z tymi żółwiami, o ile oczywiście będą.
Sandbank, czyli miejsce, gdzie jest wysepka z samym piaskiem. Bardzo ładnie to wygląda. I tam będziemy mieli właśnie przekąskę, jedzenie, taki lunch z owocami i oczywiście, jeżeli się uda, to z delfinami. Więc mam nadzieję, że będzie można te delfiny też zobaczyć, bo jest też z nimi nurkowanie. Dają oczywiście cały sprzęt. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie czekamy, za 5 minut mamy ruszyć. Dzisiaj też lekko pochmurnie, ale oby na morzu było troszeczkę przyjemniej, żeby tak nie miotało na nich. Powinniśmy tutaj zobaczyć rafę kolorową i coś tam jeszcze, nie usłyszałem to dokładnie. Ale myślę, że na nagraniu zobaczymy, co tutaj będzie. Dopłynęliśmy do takiej wysepki właśnie, tak wygląda sandbank. Idziemy właśnie z dronem ze wszystkim, będziemy szli przez wodę, ale musimy pierw skoczyć. Jest woda do pasa, więc spróbujemy, żeby nie utopić sprzętu. Tam są kurorty. Właśnie te wszystkie domki na wodzie, które widzimy na Instagramie i na różnych TikTokach, właśnie są tam. I ogólnie ten sandbank jest podzielony do połowy tutaj. Mogą przyjść ludzie z kurortu, a tutaj do tej połowy możemy my chodzić. Dobra, doszliśmy, mamy to. I troszeczkę drogi mieliśmy, a tak to wygląda na wprost, w tą i w tą stronę. Jesteśmy w drugim punkcie. Na takiej wysepce rzucają jedzenie i tutaj będą ryby koło nas, a rzucają, żeby podpłynęły właśnie. Nie wiem, czy to ryby, czy to płaszczki będą tutaj. Chwilą właśnie żółwia spotkaliśmy. Mam nadzieję, że się udało nagrać, bo coś mi GoPro szwankuje i nie wiem, czy też dobrze widać, ale jest super. Patrzcie na tą zieleń, patrzcie na ten piasek. Nie możemy tam wchodzić, Ale możemy pływać tutaj na rafie. Wróciliśmy z tej wycieczki za 30 dolarów i powiem, że dużo lepsza, z milion razy lepsza niż tamta, ale to głównie przez pogodę. I my ją mieliśmy w gratisie, więc też udało się tą wycieczkę załatwić za darmo, bo wczoraj zapytał nas właściciel, gdzie spaliśmy, czy byliśmy zadowoleni, czy nam się podobało. I powiedzieliśmy mu, że nie. I on powiedział, że nam załatwi za darmo półdniową wycieczkę dzisiaj. I tam właśnie wchodziło w skład żółwie, delfiny, rafa koralowa i kilka innych rzeczy. Więc fajnie, bo nie musieliśmy nic za to płacić, a kosztuje to 30 dolarów w osobnej wycieczce. I szczerze, turbo polecam. Naprawdę fajna, jak jest pogoda, mega. Wchodzi się na motorówkę, jest szersza ta motorówka, jest przyjemnie, jest muzyka, w fajnych miejscach się dopływa i pływa z tymi żółwiami, z rybami i w rafie koralowej. I nie trwa cały dzień, że po prostu czujesz, że ten dzień już jest cały wyjęty, więc naprawdę polecam. Chociaż żałuję jeszcze raz tych rekinów, ale trudno, następnym razem. Chociaż nie mogę zdzierżyć tego, że dzisiaj jest taka pogoda, jest same słońce, 32 stopnie, ciężko w ogóle cokolwiek zrobić. I jeden, jedyny dzień, jeden, jedyny dzień, który padało tak mocno i wiało, to był wczoraj, a wczoraj akurat na to poszedłem, bo się namówiłem trochę, miałem pójść dzisiaj, ale się dałem namówić na wczoraj i niestety wyszło jak wyszło. Ale na pewno polecam każdemu tą wycieczkę half day, jak tutaj będzie, pójść popłynąć i z rekinami też, jeżeli będzie pogoda, ale upewnijcie się, że jest pogoda, bo inaczej to tragedia i nie ma co w ogóle iść, ale jak jest pogoda, na pewno idźcie i na pewno polecam. Kurczaczek, ryż, garlic naan i sok. I łącznie to wszystko około 50 zł. Zwykły kurczak, fajnie przyprawiony, garlic naan, no pycha, naprawdę jestem mega, mega, mega zadowolony. No i za całokształt wyszło około 55 zł, więc cena chyba też bardzo fajna, tak mi się wydaje. Chłopacy dalej grają, półtorej godziny, ale myślę, że dużo przyjemniej im się gra. O, i teraz widzę, że jest ich chyba z 3 razy więcej, bo słońce zaszło, więc nie ma takiego upału. Więc pewnie też dużo przyjemniej w ogóle cokolwiek robić.